Detale nie mają znaczenia. Odpaliłem Windowsa, działał, zacząłem instalować Starfielda i postanowiłem zainstalować nasze stery. Stery się zwiesiły i nie wiem czemu nie chce się Windows odpalić. Nie czaję, nie wiem co to ma do tego w ogóle. To są stery graficzne, chyba że Windows sobie robił jeszcze, bo miałem oczywiście kiedyś combo, że podczas restartowania, to było zajebiste, to był najlepszy feature Windowsa. Kiedy restartowałem Windowsa, by zainstalować sterowniki graficzne, wpierdoliła się aktualizacja systemu Windowsa. Ale to nie było to tym razem. Czego nazywam? Tak, tutaj jest boot świat buta. Mniejsza z tym, że punkt przechodzenia otworzył i się pogubił. Durny system. Nie mogę nic zrobić. Opcja F1. Wejść w środowisko odzyskiwania nie... Zapętla. F8. Nawet nie wiem, co to jest. Chyba się nie działa. I tyle. <laughs> Miała być trylogia, tak. <laughs> Rzeczy, które się kiepsko zestarzały. Jak będzie za 5 zł, to sobie kupię. Latanie statkiem, jeżdżenie samochodzikiem, strzelanie jakaś tam. Zmierzam do tego, że fabułę pisali ogarnięci ludzie, tak? Nie wiem, czy może podrożeli ci. W sensie, że podrożeli ci pisarze? Że Sapkowski by im, jakby mu życzyli, nie wiem, trochę hajsu Microsoft stać na Sapkowskiego, żeby napisał fabułę do Starfielda. Kto jest teraz popularnym pisarzem? John Rowling? Nie, to już jest starzy. Stary. Ten koleś, który napisał Problem trzech ciał, pewnie jest wylansowany. Skoro każdy pisarz grę, czy Czarnek? Czarnka wtedy nie było. Czarnek wtedy gdzieś tam pewnie był w oazie, tak? Smarował kremem, czy tam tym, pianką do golenia kolana i dziewczyny mu zlizywały, tak? To był realnie tam, gdzie był Czarnek wtedy, kiedy wychodził Advent Rising. Natomiast tutaj mówimy o tych innych autorach, ludzi, którzy coś tam osiągnęli. <sighs> Takich gier było dużo, te wszystkie Clive'y, Barkery i tak dalej.
Jakby teraz też wcisnąć jakiegoś, tak? To by dobrze brzmi. Chyba że teraz to źle brzmi? Jest jakiś hejt na książki teraz? Może jest hejt na książki. Tak, że głupio zatrudnić pisarza. Dobre pytanie. Czy Stephen King coś miał? Ty. Na stówę coś miał. Every Stephen... Rock, paper, shotgun. Inspirowane jeszcze są nim. Jezu! Kosiarz umysłów był przecież, Matko Święta. <laughs> Kosiarz umysłów był. Jezu, to jest tutaj? Zawsze chciałem w to, myślałem, że to jest ostateczna forma gier. Coś tak napiszę? Zawsze mam problem z tym. Mover czy mover? Przez W. Nie ma tego hitu. Czekaj. Dark Half. Co też sugerują, że było inspirowane. Ty, faktycznie tego dużo nie ma. Ciekawe. Mgła. To jest Kosiarz umysłów. Dark Half. Nawet tego nie kojarzę. Ciekawe, faktycznie było tego dużo. Że Bethesda nie błyszczała głównym wątkiem fabularnym. Mówię, nie chodzi mi nawet o fabułę, chodzi mi o po prostu dialogi i tak dalej. Ale Advent Rising, dobrze to przypomniałem. Dobra, iPhony, to. To jest ciekawe. Czy Steven się boi, że mu gry smrodu narobią? Zobacz, jak on miał relację z grami Stephen King. On chyba lubi gry.
Ale tam nie pamiętam. Chyba się coś odnosił do nich. Mam teraz dziurę w głowie. Nie jestem aż takim fanem Kinga. W sumie czytałem tylko parę książek. <laughs>